Nagramy teraz chodzenie gołębi po tygodniu czasu. Pomału siadają. Otworzymy im wlot. Zobaczymy, jak one tutaj dzisiaj będą nam wchodzić. Widać, że się pchają, czyli jest jakaś chęć współpracy. Tutaj jeszcze część ptaków lata. Troszeczkę ich tutaj psychicznie pomęczymy, że tak powiem. Niech one zatęsknią tutaj za tym wejściem. No i pójdziemy teraz, otworzymy. Jakaś motywacja jest. Bardziej od strony starych, a młode przy okazji myślą, że spowodowane jest to jedzeniem. No i czekamy.
Moi drodzy, gołębie weszły. Tutaj kolejne czekają, żeby dać im jeść. Tak więc metoda się sprawdza. Tutaj używałem dzisiaj na filmie, chciałem pokazać wam chorągiew, żeby te gołębie rozlatać lepiej. Efekt jest fajny. One już teraz zaczynają pomału odchodzić. Mamy 16 lipca. No, tu inni koledzy puszczają tak samo ptaki. Obloty, sobota.